W samym centrum Pekinu ukryto tybetański klasztor, a w środku posąg Buddy, który ma dwadzieścia sześć metrów i został wyrzeźbiony z jednego drzewa. To Yonghegong, dawny pałac księcia, który został świątynią i to jedną z największych w Chinach. Wystarczy kilka kroków i nagle nie jesteś już w Pekinie. Tybetańskie ornamenty, kadzidła, śpiewy mnichów, inny świat. A to on, dwadzieścia sześć metrów wysokości, rekord Guinnessa. Powstał z jednego pnia drzewa sandałowego. Jak go tu wnieśli, do dziś nie wiemy. Yonghegong to miejsce, gdzie zatrzymuje się czas, gdzie nawet tłum turystów milknie i każdy choć na chwilę staje się pielgrzymem. Przyjdziesz tu z ciekawości, wyjdziesz z zachwytem, jak do Chin, to tylko z nami.